Queen of the Black potężnie się zadłużyła. Wyjebali ją z wynajmowanego domu w Warszawie. Szuka nowych sposobów na zarobki, ale po kolei. Aby zrozumieć jej całą sytuację, musimy wrócić się do maja 2022 roku. Jak to się wszystko zaczęło? No cóż, Queen of the Black coraz bardziej zaczęła popadać w obłęd. Jeżeli ktoś nie wie, jest to influencerka w wieku 18 czy tam 19 lat, która w wieku 14 lat została wybita przez swoją koleżankę na YouTubie Nanami Sram, znaczy się Chan.
No i co?
Nasza kochana youtuberka szukała od tego czasu coraz więcej atencji, coraz większej sławy. Ale niestety zaczęła popadać również złe towarzystwo.
Oczywiście!
Jak to w życiu bywa, a rodzice zaczęli dawać zbyt dużo wolności. Szukała atencji poprzez tatuaż w wieku nieletnim, szukała atencji poprzez różnego rodzaju dramy i tym podobne. Aż w końcu dochodzimy do 18 lat, których to Julcia Pelc tnie sobie coś tutaj i jest wielka drama w internecie. Potem próbuje się ogarnąć, jest tak zwany odwyk, dużo leków, psychiatra, psycholog przez kilka miesięcy do maja, kiedy to z nowym chłopakiem następuje jedna wielka kłótnia. Kłótnia chyba, kurwa, inba! Pokłócili się do takiego stopnia, że Queen of the Black rozjebała głową lusterko i chciała wyskoczyć z pierwszego piętra. Znaczy, może ja nie jestem ekspertem, ale jeżeli ktoś chciałby się, no wiadomo co, nie skacze z pierwszego piętra, nie? No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, <laughs> prawda? No i co, przez tą awanturę przyjechała policja, udzielili jej pomocy, ale po wejściu do mieszkania okazało się, że znaleziono 50 gram nielegalnej substancji. No i mleko się wylało, problem na policji i tym podobne. Nie wiem, jak to się później dzieje, ale ci ludzie dalej są na wolności. Nie wiem, może mają jakieś grzywne, może mają jakieś duże problemy finansowe, ale przez najbliższe miesiące dzieje się, nie mają za co opłacać mieszkania. Skąd to wiem? Bo na fanpage'u na stronie Centralnego Biura Pośrednictwa Personalnego w Warszawie umieszczono zdjęcia i informacje, że pewna celebrycka młodzież opłaciła tylko kaucję i dwa czynsze. Potem zaczęli się wykać od płatności i nie odebrali nawet telefonu od właścicielki, która wtedy przebywała za granicą, więc nie mogła nic zrobić. No i ta firma podjęła pewne kroki, żeby po prostu wypierdolić z tego mieszkania, nie? Wypierdolić! Oni nawet zablokowali tą właścicielkę mieszkania najmu, no bo zablokowane w telefonie, nie ma problemu, nie? Jakby kurwa 200 IQ, nie ma problemu, nie ma problemu, ni chuja. Zaległości to kwota około 10 tysięcy złotych. Co więcej, z tego posta też wynika, że byli bardzo upoczliwi dla sąsiadów, ponieważ było bardzo dużo imprez pod wpływem, na które przyjeżdżali często policjanci. Ostatecznie się dogadali, że zapłacą wszystkie zaległości i doprowadzą mieszkanie do czystości, bo uwaga, tak rozpierdolonego mieszkania z syfem dawno nie widziałem, jakby kurwa. Podejrzewam, że czasami w akademiku może być czyściej, nie? Jakby. <laughs> Ostatecznie szybko się wyprowadzili.
W czym pomogli im rodzice? W końcu, jakby lepiej późno niż wcale, jak to się mówi. <laughs> Reasumując to wszystko, dokładnie się składa do przysłowiowej kupy. Dlaczego? Ponieważ wiecie, jak to jest z tymi całymi ofami, za które bierze się pieniądze i pokazuje gołą dupę. Fani zawsze mogą sobie pójść w pizdu, a wy zostaniecie z gołą ręką w dupie. To nie jest nawet ręka nocniku, tylko w dupie, dosłownie w dupie. No cóż, życie influencera nie jest takie łatwe, jak to by się można było spodziewać, tak? Kiedy kończyła się popularność i kiedy kończyły się pieniążki, w obliczu grzywny, w obliczu braku pieniędzy na życie, w obliczu braku pieniędzy na opłacanie mieszkania w Warszawie. Trzeba było coś wymyśleć. No i co? Z pomocą przyszedł tak zwany PH, czyli pyszne B, znaczy się pomarańczowa strona dla dorosłych, która będzie zakręcać zainteresowanie offem, będzie się brało za pieniążki i za występowanie na PH, tworzenie tam takich dla dorosłych materiałów, też się będzie brało subskrypcję, czyli pieniążki, tak. Co więcej, za reklamy na PH, pomarańczowej stronie dla dorosłych, podobno to staje się znacznie, znacznie większe stawki niż na YouTubie, <laughs> także... Ale problemy finansowe potwierdzają także relacje, które zamieszcza na swoim Instagramie. Jedna relacja była o tym, jak zaprasza do jakiegoś tam wspomagania, donate'ów itp. i tak dalej. Druga relacja była o dawaniu jakichś w ogóle itemów w grze. Nie wiem, czy to da sprzedaż, czy jakiś sens, nieważne. I po trzecie ogłosiła także możliwość promocji na swoim Instagramie, udowadniając, że bardzo dużo osób wyświetla jej relacje tam w liczbach 100 tysięcy, tak? Z racji z tego, że jest bardzo kontrowersyjna, nie jest to trudne, żeby taki wynik osiągnąć. Zwłaszcza, że to ja niestety poniekąd troszkę wypromowałem na TikToku, robiąc TikToka z pyszne.pl, który zyskał ponad 2 miliony wyświetleń, co z pewnością nabiło jej obserwacje na Instagramie i w ogóle cały rozchód. Tak, to ja jestem <laughs> winien rozprowadzania tej patologii, kurwa, przepraszam, dobrze. <laughs> Pokutała za to w piekle, nie? No i to by było na tyle, czekamy na więcej, co będzie się działo w życiu tej influencerki. Subuj, coś fajnego na kanale na pewno znajdziesz dla siebie. Jestem też na Instagramie, jestem też na TikToku. Także zapraszam szukać dla siebie kontentu. Pa, pa!